Gdybyście wiedzieli, że za rok nagle umrzecie, czy zmienilibyście coś w swoim życiu teraz?
Przyspieszyłbym życie. Nie odkładałbym rzeczy na przyszłość, na później.
Tak? To ja bym chyba wszystko...
Chciałbym... Tak, ale mi chodzi właśnie, żeby rzucić y, obowiązki, które y, są obowiązkami ze względu na to, że myślę o przyszłości i zrobiłbym rzeczy, który, których jakby nie robię ze względu na to, że robię te obowiązki, rozumiesz?
Mhm.
Rzuciłbym, nie wiem, o, nie pojechałbym, nie załatwiłbym spraw z, nie wiem, z, z remontem, bo wiem, że jakby za rok tak tego nie będę miał, więc to jakby to się zrobi samo, jakby ja, poja- ja wolę pojechać teraz z tobą, nie wiem, do, do Tajlandii albo gdzieś tam i robić szalone rzeczy, takie, które tak naprawdę, no nie, be, no nie będzie konsekwencji, tak, za, za to.
No. Zwiedzić cały świat.
Na przykład nie musiałbym też aż tak dbać o zdrowie.
Hmm.
Eee,
Tak, ja, ja myślę, że właśnie mega bym imprezowała dużo.
imprezowanie, spełnianie swoich marzeń szybciej niż, niż, niż w normalnym życiu.
No, bo ja czuję, że się ogólnie nie wyimprezowałam tak w życiu. Yy, I no.
Ja lubię takie powiedzenie, że można być, że do trzydziestego roku życia można być albo underskilled, albo underlived. Nie? Że do trzydziestego roku życia mogłeś, nie wiem, mieć przygody, jeździć gdzieś, przeżywać i dzięki temu jesteś trzydziestolatkiem, który przeżył życie w jakiś fajny, konkretny sposób, albo jesteś trzydziestolatkiem, który grindował i wtedy masz karierę i jesteś niedożyty, nie?
Mhm. Okej.
I coś w tym jest rzeczywiście, to jest taki wybór, którego dokonujesz czasem nieświadomie, nie?
Okay. Mhm. Mhm. Tak. Ja myślę, że dokonałam tego wyboru właśnie nieświadomie poprzez po prostu wychowanie, które było dobre i ja dzięki temu byłam bardzo grzeczna, ale, yy, ale nie wyimprezowałam się w życiu. Mam taką nostalgię do rzeczy, które nie, się nie działy.
Jaką rolę w waszym życiu odgrywa miłość i czułość?